Renata Piątkowska, autorka ponad pięćdziesięciu książek dla dzieci i młodzieży, była gościem Gminnej Biblioteki Publicznej w Wierzbinku. Pisarka przyjechała na spotkanie z uczniami okolicznych szkół, by opowiedzieć o swojej twórczości, ale przede wszystkim, by zachęcić ich do czytania.
Ja będę szczęśliwa, jeżeli będą czytali każdą możliwą literaturę, jaka im wpadnie w ręce. Chciałabym po prostu pokazać, jak wielką e, przyjemnością może być czytanie książki, jak wiele możemy się z nich dowiedzieć i że jest to cały czas realna konkurencja do telefonów, do gier komputerowych. Chcę zachęcić, zaprosić, pokazać, że książka to jest coś.
W spotkaniu uczestniczyli najpierw młodsi uczniowie szkoły w Boguszycach, a potem starsi z podstawówki w Sadlnie. Była możliwość kupna książek pisarki, otrzymania dedykacji i autografu, ale było też głośne czytanie fragmentów jej powieści.
Blokat siedemdziesiąt pięć. No a co to za jedna?
Tym zajęła się towarzysząca pisarce zawodowa lektorka.
To, w jaki sposób dzieciom podajemy treści książki, jest bardzo istotne, dlatego że one są w wieku, oczywiście mówię o tych dzieciach młodszych, starsze też, tak, ale zaczynam od tych najmłodszych. Jeżeli złapie się ich uwagę we właściwy sposób, to jest nikła nadzieja na to, ale jest, że być może po te książki, jak już sami nauczą się czytać, sięgną i będą nieść tą piękną przygodę ze sobą, będą rozwijać swoją wyobraźnię, kompetencje językowe.
By im to ułatwić, biblioteka w Wierzbinku realizuje projekt pod tytułem Spotkania wokół czytania, na które zaprasza osoby ze świata literatury. Przed Renatą Piątkowską gośćmi placówki byli między innymi Pan Poeta, czyli autor zabawnych i równocześnie mądrych wierszyków, pisarz i podróżnik Jacek Łapiński oraz fotograf Robert Gontek. Były też warsztaty Lego Legendy, łączące elementy edukacji i zabawy z klockami Lego oraz zajęcia, podczas których dzieci własnoręcznie wykonywały książkę harmonijkową.
Bo też o to chodzi, że biblioteka nie jest też tylko do wypożyczenia książek, ale też robienia takich działań, które animują czytelnictwo i wokół siebie skupiają właśnie dzieci i młodzież, bo od tego trzeba zacząć, żeby od najmłodszych lat yy, wyrabiać u dzieci nawyki czytelnicze.
Na organizację literackich wydarzeń biblioteka zdobyła dziesięć tysięcy złotych dofinansowania z programu Partnerstwo dla Książki Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Projekt realizowany jest od kwietnia i potrwa do października.
Przed nami jeszcze kolejne spotkania, będą jeszcze warsztaty literackie z panią Magdaleną Zarębską, będą jeszcze zajęcia dla dzieci edukacyjne. Po każdym spotkaniu, po każdych zajęciach widzimy efekty, tak? Przychodzą dzieci, wypożyczają książki tych osób, które tutaj gościliśmy, tak? Jest zwiększenie zainteresowania właśnie książką, biblioteką.
A to jest bardzo potrzebne, bo z czytelnictwem w Polsce od lat nie jest dobrze. Po książki sięga coraz mniej osób. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku co najmniej jedną przeczytało tylko czterech na dziesięciu Polaków.